Oczywiście DJ Paulo u mnie w studiu dzisiaj. Witam serdecznie Paula. Paulo mnie nakręca kamerą. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Co tu dzisiaj będzie? Co tu dzisiaj będzie? To zobaczymy. Jazda bez trzymania erotycznych, bo faktycznie pod hasłem puszczałem. I było to świadome puszczanie, po prostu chciałem sprawdzić, czy jak działa Popler. Pisałem prośbę o odbanowanie, niestety udało się to. Udało się, bo byście mnie nie widzieli teraz na moim kanale. Więc teraz wiem, napisali mi kilka tam oczywiście pocztów, jak mam puszczać i w tej chwili będę się teraz odnośnie audycji kontaktował z Poplerem. Także mi się wydaje, że dla mnie tu jest Popler w tej chwili sobie stawiam na pierwszym miejscu, ponieważ już teraz poznałem trochę tam współwłaścicieli Poplera. O, Paulo mnie tu kameruje, proszę bardzo, widzicie, jak on mnie tutaj, co on tutaj odstawia ze mną. I będzie oczywiście, tak, klipy filmowe się niedługo pojawią po prostu na internecie, tak, że Paulo był w Konopnicy. Gorąco go witamy. Paulo, ty dwie kamery lecą teraz. Tak, leci ekranik, tak, oczywiście tak. <laughs> Dobry jest. Dobra, teraz dołączymy Tomka Sołtysa jeszcze do...
Moi drodzy, robimy imprezę teraz właśnie z Tomiksem. Tomiksa widzimy tutaj, poci się, ale jesteśmy teraz w barze. W barze i tak zrobimy sobie tutaj nie jedną partię.
Czekaj, teraz tak. Zasilacz.
A zatem, że będziemy się bawić. Jak się poci Tomix? Poci się, oczywiście. Podłącza oczywiście wszystkie sprzęty po to, żeby zrobić niezłą dyskotekę. Jest kilka osób, które mają ochotę się zabawić i pobawić.
<laughs>
Co nie, Tomek?
Czekaj, to ja to chcę puścić jakąś muzykę. To coś sobie na razie puszczę od ciebie, dobra? Żeby to sprawdzić. Kurwa jebana.
Tak, moi drodzy, bawimy się w Konopnicy. Festyny grają oczywiście wszędzie, tylko wszędzie nie grają właśnie tej muzyki jak tutaj w Konopnicy. Zaproście wszystkich znajomych. Piszcie SMS-y na 0700. Halo, żartowałem. Moi drodzy, zaczynamy dyskotekę. Zaczynamy jeszcze przez godzinkę. Albo tylko pół.
Oczywiście te głośniki nie mają takiej mocy, moi drodzy, żeby was wszystkich zadowolić, ale drodzy, ja zapraszam oczywiście do nie, do dyskoteki polskiej. Tam oczywiście pewne basy i brzmienie. Inaczej to brzmi. Inaczej brzmi też na powietrzu. A zrobię kiedyś taką właśnie dyskotekę. Na cały salon. No i właśnie tego. Nikogo nie zaciekawiło to właśnie, że co było to? Pandora. Pandora dla was Infeta Sonic. Sonic Crazy I Like. Ojej, jak słodko będzie za chwileczkę. No właśnie. O tym wspomniałem. Jak ona słodko mówi, jak ona słodko pisze, albo nawet śpiewa. Hej, to tylko na Konopnicy, halo! Jeszcze godzinkę.